Tak. Lubimy. E, tak, lubimy.
Tak jest.
Oczywiście! Jak można tego nie lubić? I lody do tego! Lody, słońce i plaża! Ta, oczywiście, musowo!
Jak najbardziej. Zawsze, wszędzie, byleby była pogoda.
No oczywiście, że lubię plażę, a najlepsze w plaży zawsze jest to, że można się rozłożyć, wyciągnąć, zrelaksować. Także plaża to jedyny taki totalny relaks i nie myślę o robocie. Słońce, no i piwko czasami jeszcze.
Tak. Czy lubię plażę, tak? Tak. Bardzo, bardzo.
O Jezus, jak lubię plażę. Plaża to jest najlepszy e, trze- pomysł na spędzenie wolnego czasu. I zapraszamy do Kęt oczywiście na plażę Open.
Której plaży, bo jeśli to jest jakaś Copacabana, to wiecie, jeśli to jest plaża gdzieś tam, morze czarne, czerwone, wszystko jedno, to nieważne, ale jeśli to jest ta kęcka plaża, no to lubimy wszystko.
A plażowa siatkówka. Zdecydowanie.
Dzięki.
A mężczyźni.
W ogóle plaża kojarzy się z tym, co bardzo przyjemne i miłe, z latem, z ciepłem, z wakacjami, z urlopem, także hasło plaża wy- brzmi wyjątkowo sympatycznie i przyjemnie.
Witamina A, słońce, radość, piękni ludzie, młodzi i starsi, w każdym wieku. Dużo ruchu, odpoczynku od pracy.
Piasek. A na piasku jest spokój, relaks i wytchnienie. Parafrazując Monty Pythona, także uważam, że, że plaża to jest piasek, tak? I spokój.
Zapraszam na plażę Open 2014.